Mój największy konflikt na Anarchii S M P. Dostałem takie pytanie od widzów i słuchajcie, zastanawiam się, czy ja miałem jakiś największy konflikt, czy ktoś mi zrobił coś takiego, wiecie. No i potem, jak ja mogłem o tym zapomnieć? Oczywiście moim największym konfliktem był raczej Dranhis. Na początku Anarchii pamiętam, on wtargnął na mój teren, na moją świętą wyspę i tam rozsadził mi enchant czy coś tam, tak pamiętam. Od tego momentu zaczął się nasz największy konflikt. Kurczę, w sumie nie pamiętam, jak to dalej było. Ja chyba szukałem czegoś je-, jego bazy czy coś, żeby mu coś rozsadzić, ale on tej bazy nie miał. I nastąpił jakby drugi wjazd na moją wyspę. Tam już to grubo poszło, no została cała zniszczona doszczętnie, mm, jakby główna partia tej wyspy. Mówię, nie no, zabiję go po prostu, nie? Udało mi się znaleźć na jego filmie koordynaty ekspiarki do złota, tam mu ją rozwaliłem, tą całą jego bazę. I on był, słuchajcie, na mnie zły, jak on mi dwa razy zniszczył tą wyspę i jakby najechał, jakby zaczął sam, więc o co chodzi? No ale potem, na szczęście, wiecie, tam chłopaki się zreflektowali, pogadaliśmy, tam Bluker z Dranchisem, którzy byli odpowiedzialni za największy grief wyspy, ją załatali. No i już od tego momentu był raczej między nami spokój, ale pamiętam, że było grubo. Tam jak nagrałem swój film na główny kanał, to pamiętam tam na Dranhisa trochę pocisnąłem, może w emocjach czy też nie, ale no nie powinienem na pewno tak robić, też miał negatywne komentarze i dużo łapek w dół pod filmem, także no jakby to nie było moim celem i no tutaj mój błąd, że tak zrobiłem, troszeczkę tak narrację w filmie poprowadziłem, że dużo mnie korzyść jego osoby, no ale po prostu chciałem powiedzieć wam i przekazać moje uczucia w filmie, jak ja się czułem i jak ja to ode-, odebrałem. Także to był mój największy konflikt, tego co pamiętam. Tyle grałem na serwerze king m c kropka p l.